Program samorządowy starostwa. Gości nas pan starosta Krzysztof Lis w nowym pomieszczeniu, w którym już wprawdzie raz nagrywaliśmy, no ale zawsze warto przypomnieć, że biuro starosty wygląda zupełnie inaczej. Dzień dobry, panie starosto.
Dziękuję, dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Inny wystrój trochę w tym gabinecie.
Tak, ale teraz w tym wystroju zupełnie inaczej się rozmawia. Dookoła tutaj piękne podziękowania, dyplomy, z drugiej strony mapa Pomorza Zachodniego, właściwie powiatu szczecineckiego. Oczywiście stara mapa z 1617 roku.
Cieszę się, że pan tak to postrzega akurat.
<laughs> Tak, także bardzo fajnie to wygląda. Ale panie starosto, my przejdźmy nie do tego, co było kiedyś, tylko do tego, co dzieje się teraz. Jest pan świeżo po wizycie pani wicemarszałkini Sejmu, pani Wielichowskiej. Co daje ta wizyta? No bo tak słuchając tego, co działo się wieczorem w zamku, to można powiedzieć, że była to wizyta typowo kurtuazyjna.
Oczywiście tego typu wizyty, one mają możliwość po pierwsze pokazania naszego potencjału, jaki mamy tutaj w powiecie szczecineckim, bo jednak jest to ważna persona w naszym parlamencie. Po drugie też jest to okazja do tego, aby osobom, które stanowią prawo, tak, można było przedstawić z pozycji, z tego dołu, co należałoby zmienić albo jakie tam robić korekty, aby to sprawniej, lepiej funkcjonowało. Ja zaprogramowałem sobie tutaj, pani marszałek to przyjęła, po pierwsze to jest wizyta w Centrum Zdrowia Psychicznego, po drugie w Domu Pomocy Społecznej Bornym Sulinowie, po trzecie w SM-ie. W każdym z tych podmiotów miałem przygotowany oczywiście, jak to funkcjonuje, ale czego oczekiwalibyśmy od parlamentarzystów. Ta wizyta była z inicjatywy pani poseł Renaty Rak i też jeżeli chodzi o Centrum Zdrowia Psychicznego, to poza tym, jak jesteśmy zorganizowani, co się bardzo podobało, przedstawiłem jakby problemy, które są na dzisiaj. Przypomnijmy, że to jest pilotaż. Pilotaż według tych przepisów kończy się 30 czerwca tego roku, bo mamy kontrakt, no właśnie z panią marszałek o tym rozmawiałem.
No kończy się kiedyś, tak. Ale miał być przedłużony.
Pani marszałek, mamy kontrakt do 30 czerwca. Jest taka zajawka, że będzie ten pilotaż przedłużony do końca tego roku, ale już zapewne będziecie pracować nad zmianą przepisów. I podawałem zasady, jak dzisiaj funkcjonuje pilotaż. Pilotaż zawsze jest po to, żeby mieć jakieś wnioski związane z tym, co jest fajnie, tak?
Rozeznanie, tak.
I argumentowałem, że jeżeli już skończy się pilotaż, to ważnym jest, żeby tego nie skrzalić, przepraszam za wyrażenie, tak? O co chodzi? Dzisiaj, jeżeli mamy populację 106 tysięcy mieszkańców, to na tą populację powyżej 18 roku życia mamy środki finansowe w stawce kapitacyjnej. Na jednego podopiecznego mieszkańca w tej populacji jest, o ile pamiętam, 156 zł. I ważnym jest, żeby to pozostawić, tak? Dlatego, że jeżeli się przejdzie w ocenę procedur, no to będzie procedura mniej płatna, procedura więcej płatna. I wtedy kto? Takie podmioty będą chciały realizować procedury więcej płatne, a nie będą zajmować się procedurami mniej płatnymi. Więc cały pomysł dotyczący wtedy funkcjonowania Centrów Zdrowia Psychicznego upadnie tutaj, nie będzie miał sensu.
On się Sypie po prostu, tak.
Tak, nie będzie miał sensu, więc to jakby jedno argumentowałem. Oczywiście drugie, że my również mamy możliwość rozszerzenia tych procedur medycznych i stąd nasz wniosek złożony jest na 39 milionów na adaptację jednego z budynków, ale nie po to, że nam się chce, tak, bo chcemy tutaj tylko po to.
Takie są potrzeby, powiedzmy to szczerze.
Po to są takie potrzeby, argumentowałem i nasze rozszerzenie dotyczy oddziału detoksykacyjnego, który jest dzisiaj jeden w województwie zachodniopomorskim w Szczecinie. W wschodniej części województwa nie ma takiego oddziału, a potrzeby są coraz większe. Dzisiaj nie mówimy o osobach uzależnionych od alkoholu, ale wiele jeszcze innych, dopalacze, narkotyki, jeszcze coś innego, tak? I w tej części potrzebny jest taki podmiot, który będzie obejmował opieką pewną część mieszkańców, czyli taki w subregionie tym koszalińskim moglibyśmy te usługi świadczyć. Po drugie, powiedziałem o tym, że chcemy tam uruchomić psychogeriatrię. Proszę zauważyć, że w województwie zachodniopomorskim nie ma psychogeriatrii. W całym województwie. W wielu województwach tego typu oddziały są, więc my mówimy, jest nisza, chcemy to rozszerzyć, uruchomić. Prosimy panią marszałek, aby w sytuacjach, kiedy będziecie o tym rozmawiać, panią poseł, panią marszałek, żebyście wzięli to pod uwagę.
Bo pani marszałek jest w Komisji Zdrowia też.
Jest w Komisji Zdrowia, żeby nas wspierała. Tam wiadomo, jak się rozmawia w różnych sytuacjach, to można powiedzieć, słuchaj, tam starosta szczecinecki zawracał mi głowę, żeby przeznaczyć środki na wsparcie takiego oddziału detoksykacyjnego psychogeriatrii. Wiesz, to jest potrzebne, słuchaj, weź tam, wesprzyj ten wniosek, bo tak niektóre rzeczy się dzieją i to w dobrym rozumieniu akurat, więc to właśnie ta wizyta dla mnie była o tyle ważna, że mogliśmy to ruszyć. Wizyta w Domu Pomocy Społecznej. No dzisiaj oczywiście my mamy 141 mieszkańców, fajnie ten dom funkcjonuje, tylko większa część tych mieszkańców to są osoby już obłożnie chore, leżące. I teraz my działamy z obszaru ustawy o pomocy społecznej. A ja mam, na przykład mamy zatrudnionych pielęgniarki, opiekunki. Te pielęgniarki, opiekunki w zasadzie pracują tak jak pielęgniarka w szpitalu czy w innych podmiotach. No oczywiście tylko, że z ustawy o pomocy społecznej pielęgniarka zarabia o wiele mniej, z ustawy o systemie zdrowia pielęgniarka jest tam w określonym systemie i bardzo mocno jest umocowana.
Dużo więcej, tak.
Co się dzieje? No pielęgniarki od nas uciekają, bo idą tam, gdzie jest lepsza płaca. A my musimy wykonać też wiele czynności związanych z pobraniem krwi, z dozowaniem leków, z różnymi rodzaju obszarami dotyczących procedur typowo medycznych.
Typowe czynności, tak.
Więc o tym żeśmy rozmawiali, żeby przyjąć założenie, że Narodowy Fundusz Zdrowia powinien zawierać kontrakty z domami pomocy społecznej w zakresie świadczeń zdrowotnych. Ale po to trzeba zmienić pewne zapisy ustawowe, tak? Druga rzecz, jeżeli chodzi o domy pomocy społecznej, to proszę sobie wyobrazić, że dzisiaj działając w ustawie o pomocy społecznej mamy zakaz prowadzenia jakichkolwiek dodatkowych usług, świadczeń.
Czyli nie ma działalności gospodarczej takiej.
Nie ma działalności komercyjnej, może być tylko z obszaru pomocy społecznej. No ale teraz mamy potencjał, mamy możliwości, a nie mamy możliwości wykonania tych usług. Ja tłumaczyłem, że wystarczy zmienić jeden przepis w ustawie o pomocy społecznej, nie pamiętam dokładnie, czy artykuł 21 czy 43, I pozwalający im, że na przykład w ramach wolnych mocy domy pomocy społecznej mogą świadczyć usługi komercyjne, a zarobione środki finansowe mają przeznaczyć na poprawę warunków. Kapitalna rzecz. Nic to nie kosztuje, kilka słów w tym, ale wtedy na przykład te środki finansowe były przeznaczone na zakup dodatkowych wózków, zakup dodatkowego wyposażenia, poprawę warunków życia tych mieszkańców i obniżenie kosztów funkcjonowania. O tym z panią marszałek rozmawiałem. Przykład. Do niedawna myśmy, jako mamy kapitalnie wyposażoną pralnię w Domu Pomocy Społecznej, praliśmy dla szpitala, praliśmy dla naszych internatów, praliśmy dla ośrodka rehabilitacji stwardnienia rozsianego. Przyszła kontrola od wojewody, zakaz, nie można, bo jak nie, to starosta zostanie ukarany karą 10 tysięcy złotych. No i przestaliśmy prać. Dzisiaj szpital pierze gdzieś w Ustroniu Morskim czy gdzie indziej, a mogłaby to robić nasza jednostka, skoro DPS jest naszą jednostką, SM jest naszą jednostką, ten szpital jest naszą jednostką, SM jest naszą, to pieniądze pozostają w naszych jednostkach, nie wypływają. My dzisiaj DPS nie może żywić SM-u. Proszę sobie wyobrazić, nie może żywić SM-u, czyli nie może sprzedawać usług żywieniowych na rzecz SM-u. SM organizuje przetarg i było tak, że przetarg na żywienie SM-u wygrała firma ze Szczecinka. No to jest absurd. O tym z panią poseł, z panią marszałek rozmawialiśmy, więc ja ten czas takich osób chcę wykorzystać po to, aby z pozycji tego dołu pokazać, co tam na górze trzeba poprawić, aby to sprawniej, lepiej funkcjonowało. No i wizyta w SM-ie była też również pani marszałek Anna Bańkowska. Pokazaliśmy również to, co jest związane z funkcjonowaniem tego ośrodka. Zdumieni, że mamy takie warunki, że tak to świadczymy, ale też rozmawialiśmy o problemach. Tak? Dzisiaj nie ma problemu w sensie funkcjonowania SM-u. SM ma pacjentów zawsze jest pełna obsada. SM za rok ubiegły ma, o ile pamiętam, około 450 tysięcy zysku, ale mamy problem dotyczący odpłatności mieszkańców, bo część kosztów ponoszą mieszkańcy, dlatego że te świadczenia związane z rehabilitacją są słabo finansowane. One są bardzo specjalistyczne. My wykonujemy 12-13 dziennie różnego rodzaju zabiegów związanych z rehabilitacją, ale Narodowy Fundusz Zdrowia nam płaci jako rehabilitacja dzienna, to jest określone wartości punktowej i oni szacują, że to jest powiedzmy tego typu procedura, to jest 77 punktów, a my mówimy, że my ogromnie różnimy się z rehabilitacją taką normalną. My szacujemy, że powinniśmy mieć około 120 punktów. O tym z panią marszałek również rozmawialiśmy. Z panią marszałek Bańkowską rozmawiałem również o tym pomyśle dotyczącym uruchomienia w Bornym Sulinowie warsztatów terapii zajęciowej, bo jest taka potrzeba szczególnie dla mieszkańców Bornego Sulinowa, dla mieszkańców gminy Szczecinek. Prosiłem o wsparcie, bo mamy złożony wniosek w funduszach europejskich województwa zachodniopomorskiego na 4 300 000 złotych i pokazywałem, dlaczego akurat uruchomić to, ponieważ istnieje taka pilna potrzeba. Więc te wizyty dają nam możliwość bezpośredniego wymiany poglądów, pokazania, w którym miejscu jesteśmy, dokąd zmierzamy, a to jest pokazania, co w tej maszynie prawnej nie trybi. Myślę, że tutaj Ta okazja jest o tyle dobra, że pani marszałek notowała sobie to wszystko. Tu wpisała, ten starosta powiedział to, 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 tamto, więc zapewne w jakichś różnych posiedzeniach, komisjach może to wyartykułować.
Oby tak się stało, no bo to nie sztuka, że ktoś wysłucha, tylko sztuka, żeby to ktoś jeszcze popchnął dalej.
Oczywiście tak, tak. Dlatego pracując, bo przecież marszałek pracuje nie tylko prowadzi obrady Sejmu, ale pracuje w komisjach i oni tam siedzą i zastanawiają się, co zmienić, co zrobić, jak zrobić.
Komisja pracuje.
I nawet jeżeli dyskutują na temat tej psychiatrii, to pani marszałek, będąc członkiem komisji, powie, słuchajcie, ja byłem tam w Szczecinku, fajny Centrum Zdrowia Psychicznego, ale pan starosta mi artykułował, że musimy to pozostawić w takiej formule dotyczącej finansowania, bo byśmy coś sknocili. No i wtedy mówią, okej, faktycznie może warto się nad tym pochylić. No i tak tworzy się prawo.
No bo stawka kapitacyjna jest zawsze korzystniejsza od tych stawek punktowych przecież. Ale panie starosto, nie tylko pani Wielichowska była ostatnio w centrum pana zainteresowań, również pan Stanisław Gawłowski.
Tak, mamy takie dobre relacje z panem senatorem Stanisławem Gawłowskim. On wiele spraw, które chcemy jakby, żeby nas też wspierał, ma miejsce. I też ostatnio było takie spotkanie z dyrektorami Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych, tak?
No bo powiedzmy, że pan senator Gawłowski to właściwie można powiedzieć specjalista.
Jest z naszego okręgu, ale też i fachowcem w dziedzinie tego, co jest związane z szeroko pojętą ochroną środowiska, bo był wiceministrem przez wiele lat.
Tak.
Było spotkanie właśnie z udziałem pana senatora Stanisława Gawłowskiego, pani poseł Renaty Rak i trzech dyrektorów Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. Rozmawialiśmy o możliwości współpracy, konieczności współpracy w różnych obszarach samorządów, samorządu powiatowego z tym, co dotyczy nadleśniczych, czyli nadleśnictw i Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. To są kwestie dotyczące chociażby dróg powiatowych i leśnych, wywozu urobków, czyli drewna z tych dróg. To są kwestie dotyczące jakichś drobnych remontów tych dróg, no bo szkody gdzieś powstają.
No bo wiadomo, tak.
To są kwestie dotyczące małej retencji i potrzeby tu współdziałania w tym zakresie, ale oczywiście przeszliśmy na sprawy dotyczące możliwości wsparcia przedsięwzięć drogowych przez środki finansowe z Funduszu Leśnego.
Bo powiedzmy, że nie udało się z Funduszu Rozwoju Dróg.
Tak. No właśnie, nie otrzymaliśmy dofinansowania z rządowego programu rozwoju dróg lokalnych, więc szukam możliwości montażu finansowego tych przedsięwzięć, bo nie chciałbym, żebyśmy się wycofali z tych dróg, bo nie dostaliśmy wsparcia. Dyrektor Generalny Lasów Państwowych rozpisał nabór wniosków na właśnie Fundusz Leśny, gdzie te drogi powiatowe mogą być wspierane, ale nie wszystkie, nie takie, tylko te drogi, którymi wywozi się dużą część drewna z lasów, no bo wie pan, nie można wyremontować z Funduszu Leśnego ulicy Warcisława tutaj.
A przydałoby się. <laughs>
<laughs> No może i tak, ale pytanie, no musi to mieć jakiś sens akurat do tego, tak?
Tak, oczywiście.
Więc myśmy złożyli taki wniosek właśnie o wsparcie finansowe S11 spore, tam potężne ilości drewna wywozi się I w konsekwencji tą drogą. Nasz wniosek opiewa na 1 800 000 złotych. Dyskutowaliśmy o możliwości wsparcia, o tych środkach, które były w Funduszu Leśnym. One były ogromne, bardzo duże. Myśmy często czerpali pełnymi garściami. Dzisiaj one są mniejsze, ale po to, żeby, ale po to, żeby i na przykład zadysponować tymi pieniędzmi, to jeszcze lasy, nadleśnictwa muszą wywieźć to drewno, sprzedać, podzielić na różne swoje działalności, na retencję, na ochronę środowiska, na nowe nasadzenia, jakiś mały koszyczek zostawić na drogi.
Ale też są. I ewentualnie dołożyć.
No i właśnie o tym małym koszyczku rozmawialiśmy również przy okazji tych wszystkich rozmów. Także to bardzo, bardzo ciekawe, twórcze takie spotkanie, w którym, mówię, również mówiliśmy o tym, co należałoby zmienić, ale też jak pewne rzeczy spróbować współdziałać na poziomie lasy państwowe, samorządy lokalne, czy to gminne, czy powiatowe. Ta współpraca jest jakby konieczna w wielu działaniach, bo my wzajemnie się przenikamy też.
No i oby to się udało, oby to zostało zrealizowane.
Ja liczę na te pieniądze.
<laughs> No, to oczywiście, ale chyba wszyscy liczą, a przede wszystkim mieszkańcy Sporego, dla których ta droga,
Wiem, że nasz wniosek został pozytywnie oceniony przez Nadleśnictwo Szczecinek, bo to te merytoryczne nadleśnictwo musi przejść. Został oceniony pozytywnie przez Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych i teraz poszedł do Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych.
no to jest szansa, że będzie pozytywnie rozpatrzony. Panie starosto, zmieńmy całkowicie temat, przenieśmy się na Świątki do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. No, mamy w tej chwili jeszcze zimę, jeszcze 20 parę dni zimy zostało, a pan już myśli o wakacjach.
Tak, to prawda, proszę zwrócić uwagę, my w specjalnym ośrodku mamy 181 chyba podopiecznych uczniów, wychowanków szkoły podstawowej, szkoły przysposobienia zawodowego. Część tych uczniów mieszka w internacie, bo są z terenu całego powiatu, nie tylko zwożeni, ale część jest tu lokalnie, mamy swój transport. Ale oczywiście problem rodziców zaczyna się wtedy, kiedy kończy się rok szkolny, no i dzieci zaczynają się czy ferie, czy wakacje, tak?
Zaczynają się ferie czy wakacje?
I ja sobie zdaję sprawę, że część tych dzieci wymaga stałej opieki, tak? I wtedy rodzic ma niesamowity problem, no bo idzie do pracy, tak? Nawet jak pójdzie do pracy, no to musi wiedzieć, że to dziecko jest jakoś zaopiekowane do tego, tak? Weźmie sobie urlop, no ale to nie tylko urlop przeznaczony na to, żeby się dzieckiem opiekować. W tej chwili jestem po rozmowach z panią dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego Barbarą Zasadą. Chcemy w okresie wakacji dla zainteresowanych rodziców i dzieci uruchomić tak zwane kolonie letnie, czyli takie dzienne kolonie letnie, że będzie można to dziecko przywieźć, zapisać na letnie kolonie i zachęcam Państwa do ewentualnie takiego zorganizowania się i zorientowania się, jak to będzie wyglądać. I wtedy to dziecko będzie od godziny tam 8 do godziny 15 zaopiekowano.
Rodzic będzie mógł w tym czasie być w pracy.
Rodzic będzie mógł sobie bezpiecznie myśleć, że tam wszystko jest w porządku. Jak chce pojechać na urlop, no to też trochę oddechnie w jakiejś tam formule. Natomiast nie będzie się obawiał, że w czasie, kiedy jest w pracy, może coś złego się zdarzyć. Fajnie nam się składa, dlatego że tak, jesteśmy po remoncie Orlika, zarówno tej sztucznej nawierzchni, wymieniliśmy ją na nową, plus do tego nawierzchnię tartanową. W czerwcu kończymy oddanie sali gimnastycznej do użytku, więc będą już dodatkowe warunki. W roku ubiegłym oddaliśmy eko-ogród, więc tam warzywa, wszystko będzie, dzieciaki będą mogły plewić na przykład marchewkę, pietruszkę, cebulę czy coś jeszcze do tego.
Tak, będą miały zajęcie, tak.
Plus do tego już będą gotowe te trzy sale rehabilitacyjne, które robimy na bazie starej tej sali gimnastycznej. O kwestii oczywiście, żeby znaleźć środki finansowe na organizację dla wychowawców, dla nauczycieli, ale mamy stworzoną rezerwę w budżecie powiatu. Poprosiłem pani dyrektor, aby przeanalizowała, jakie no mogą być koszty i chciałbym, aby takie kolonie letnie właśnie w te wakacje były do zainteresowanych osób po to, żeby tymi dziećmi się w jakiś tam sposób zaopiekować.
I to przez 2 miesiące?
Zakładam, wszystko będzie zależało od zainteresowania, tak? Zakładam, że to będą różne grupy, które mogłyby funkcjonować przez cały okres wakacji.
No i będzie to na pewno jakiś oddech dla rodziców, oddech dla... a jednocześnie zajęcie czasu tym dzieciom i one
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy naprawdę to dzisiaj jest kapitalny podmiot. To tutaj niedawno miałem takie spotkanie. Za chwilę w tym roku, w związku z tym, że robiliśmy taką imprezę sportową, jeżeli chodzi o lekką atletykę dla specjalnych ośrodków w województwie zachodniopomorskim. Zrobiliśmy to na bardzo wysokim poziomie. Mamy na stadion lekkoatletyczny. Dostaliśmy propozycję, aby zrobić Mistrzostwa Polski Specjalnych Ośrodków Szkolno-Wychowawczych Sprawni Razem.
sprawnie razem. No to klub sportowy Wiktoria z tego ośrodka szkolno-wychowawczego naprawdę będzie zadowolony, no i jednocześnie będzie mógł się wykazać swoją sprawnością organizacyjną, bo wojewódzkie mistrzostwa już robią.
Tak, ale proszę pana, 19-21 wrzesień, już jest ustalone będzie. Cała impreza może nas kosztować około 100 tysięcy złotych. Dzisiaj wiemy, że Ministerstwo Sportu w to wchodzi, prawdopodobnie dostaniemy około 87 tysięcy. Będzie również marszałek województwa wchodził, samorząd powiatowy od 10 do 15 tysięcy to sfinansuje, 120, 150 zawodników, trenerzy, wychowawcy, wszystkie osoby, więc na pewno będzie się tutaj działo. Ważnym jest, aby pokazać, że Szczecinek jest fajnym miejscem do organizacji różnych imprez sportowych, w tym wypadku do organizacji imprez sportowych Sprawni Razem i to jest też taki prestiż dla nas, nie?
I jednocześnie będzie można pokazać, że w szczecineckim tym specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym jest sport na bardzo wysokim poziomie, o czym świadczą również wyniki osiągane przez młodych lekkoatletów.
I są dobre warunki.
Panie starosto, kończymy na dzisiaj i do zobaczenia w kilku pytaniach.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.